Jest. O, coś większego. Mistrz wyciąga. Płoć.
Leszcze. Przyszły panowie leszczowie.
Duży.
Już się odczepił nawet.
Mm.
Tam już go teraz powoli wyciągnę.
Jest.
O, trzymaj go.
O!
Tak, żeby mu łeb chociaż wsadzić.
Z takim podbierakiem od takiego słowa Andrzej.
No ja wiem, ale łeb chociaż, wiesz o co chodzi.
Pomalutku.
Tata, ty nie masz tego swojego.
Ja się będę cofał, pomalutku. Andrzej, ja go podejdę pod brzeg całkiem.
Ja go, ja, ja go rękami, kurwa.
Ale pod brzeg całkiem. Nie chytaj mi za żyłkę, Andrzej. Bo jak on pociągnie, to przynajmniej będę miał szansę go wyciągnąć. Za dolną wargę, Andrzej, za dolną wargę.
Bierzesz go? Hmm.
Nie łap mi go za żyłkę, bo muszę mu dać szansę, żeby se popłynął. Fajnie.
Chwilę, bo ja go nie widzę, kurwa.
Tak. On może ugrać?
Nie wiem. Pierwszy raz zapłacę.
Kurwa, on jest śliski jak chuj, nie?
No właśnie. Pod brzeg, jeszcze go daj pod brzeg. Pod brzeg, pod brzeg, pięknie. Pod brzeg. Trzymam go jeszcze za wędkę, teraz możesz go za strzała chycić.
E, kurwa, nie idzie.
Tylko żeby ci się nie podciął. Pięknie, pomalutku. O, ładny, ładny.
Przepiękny.
Czekaj, trzymaj. Trzymaj go, żeby nie jadł.
To jak ja go wyciągłem na dwudziestkę, to ja nie wiem. <laughs>
Metr będzie.
Trzymaj.
Trzymaj go.
Tylko żeby cię nie ugryzł te twoje paznokcie.
Metr dwadzieścia. Trzymasz. Metr dwadzieścia cztery.
Metr dwadzieścia cztery jeszcze wagą, trzeba go zmierzyć.
Tak oto mistrzu kolorowy. Dzisiaj pobił wszystkich, nie? Nie będę nic gadał. Ale znowu przez dwa lata mi będzie to mówił, nie? Ledwo co go umie unieść. No. Ma takiego wieloryba. Proszę. Piękny.
Dobra. Leszcze, karasie i płotki wracają do wody. Reszta zostaje. Dziękuję.